Odpowiemy sobie na pytanie, czy nasz bohater musi być idealny. No właśnie nie musi być idealny, wręcz przeciwnie, jak ma jakąś słabostkę, która będzie motywem przewodnim dla naszego tutaj filmu, to tym lepiej dla naszego bohatera. Podam Wam kilka filmowych przykładów, dzięki którym będzie to bardziej zrozumiałe. Polecimy najpierw filmem, serią Shrek i tam na przykład jest przesłodki kociaczek, kot w butach, tak bohater memów internetowych, zwłaszcza jeśli byliście na studiach lub jesteście na studiach, na jakieś tam właśnie musicie zdać egzamin, idziecie z indeksem do pana profesora i robicie wielkie maślane oczy jak kot w butach i panie profesorze, trzy proszę. Znacie doskonale tego bohatera. Oczywiście przemiły kot ze Shreka okazał się tak naprawdę niebezpiecznym, walecznym. W oryginalnej po prostu wersji podkładał mu głos aktor, który był związany z takimi rolami jak Zorro, więc pozornie delikatny bohater, czyli to była jego jakby wada i on to potrafił wykorzystać, ten swój urok osobisty, żeby potem ku naszemu zaskoczeniu okazywał się bardzo agresywnym, bardzo dzielnym bohaterem walczącym szpadą. To oczywiście kot w butach w wersji od DreamWorks, czyli mamy ze serii Shrek, ale kolejny bohater, który też ma takie jakieś cechy charakterystyczne, które niekoniecznie są na przykład właśnie cechami pożądanymi dla naszego bohatera, to na przykład były, znów jesteśmy nadal we Shreku, i na przykład były niewidome myszki. No taki niby element humorystyczny, ale ja się jednak zastanawiam, skoro to są te niewidome myszki, które potem były w Kopciuszku zamienione w rumaki i one ciągły te karoce, dynie, to jak one się orientowały w przestrzeni, skoro nic nie widziały. Mamy też kolejny wtedy taki zamysł. Mało tego, kolejny film i znów mi się kojarzy DreamWorks. Jak ostatnio wspominałam o Disneyu, to w tym filmie chyba będę dużo opowiadać o DreamWorks, bo oczywiście taka seria jakby, jak wytresować smoka czy Kung Fu Panda. Przypominam, że jeden bohater z serii Jak wytresować smoka to na początku pozbawił Szczerbatka prawie ogona, a już na pewno jednej tak by elementu sterniczego w tym ogonie, dzięki czemu mógł latać. W finale filmu stracił nogę, Miał takie imię Czkawka, które jak na młodego wikinga sugerowało się jego słabość, bojaźliwość. Bojaźliwy wiking, jak dobrze wiecie, przekonał swoich pobratymców, że smoki nie są wrogami tak naprawdę dla społeczności, ale chyba najlepszy numer z tą słabością i potem okazuje się, że pomimo tego bardzo lubimy tego bohatera, jest Po z filmu Kung Fu Panda. No kto by pomyślał, że delikatny, puchaty misio, który kolekcjonował figurki słynnych wojowników, potem sam stanie się jednym z nich. Oczywiście na początku mamy zderzenie, czyli nasz niedoskonały bohater budzi się rano. Sekwencja wcześniejsza to była to, jak na przykład właśnie walczył w swoim śnie z legendarną piątką. Jak było dalej, to już sami dobrze wiecie. Kung Fu Panda to także oczywiście skarbnica ciekawych cytatów, w tym mój ulubiony cytat, że jeśli wasza historia nie zaczęła się najszczęśliwiej, to wcale nie oznacza, że dalej będzie tak samo źle, bo dalszą historię piszecie sami. Bardzo taki motywujący cytat moim zdaniem. No i oczywiście Kung Fu Panda mruga okiem do filozofii wschodniej, do czy kultury chińskiej. Kwestia, że oczywiście to, że tygrys walczy po prostu, czy tygrysica, prawda, walczy z postacią, która miała być legendarnym smokiem, czyli naszym tutaj akurat leopardem, Tai Lungiem, i że jest takie chińskie powiedzenie, że tygrys nigdy nie pokona smoka, coś w tym stylu, ale w tej samej animacji jest właśnie dużo takich mrugnięć, prawda, do, do widza, że fajna jest filozofia wschodnia. I tutaj my nadal jesteśmy w temacie, że nasz bohater nie jest idealny. Jestem za tym, żeby tworzyć postacie, które są różne, ale tak naprawdę najłatwiej jest teoretycznie nam tworzyć postać, która ma podobne problemy jak my, bo znamy się nad tym. I na przykład jest taka animacja, to też jest fajna odpowiedź a propos tego, że bohater wcale nie musi być idealny. Zmieniamy studio, uwaga, tym razem Warner Bros. I była taka animacja, która się nazywała Miecz, Legenda Camelotu. I tam była jakby historia znów stylizowana na średniowiecze, bo Shrek jest w średniowiecze formalnie, postać ogra, fantastyczna postać związana ze średniowieczem, ale tutaj była dziewczyna, która chciała być rycerzem i miała do pomocy, do ważnej misji kolegę, który się potem Powiedzmy, że to był jej giermek, no i ten giermek był niewidomy. Bardzo fajna w ogóle kwestia, żeby w takie role formalnie nietypowe dawać właśnie osoby, po których my byśmy się tego nie spodziewali, ale to można dokonać tylko wtedy, kiedy naszego bohatera ubierzemy w jakieś takie cechy, które niekoniecznie będą o nim najlepiej świadczyć. Czyli fajnie jest tworzyć postacie, które nie są idealne, a mało tego, jak się jeszcze okazuje, że na przykład dana postać straciła dłoń w przypadku jakichś strasznych wydarzeń, które możemy się domyślać. Na przykład ta historia, ta postać staje się taka bardziej trójwymiarowa w tym sensie, że bardziej nas interesuje, bo ona ma jakieś przeżycia. Jej wybory, jakie dokonuje, są po prostu odzwierciedleniem tego, co mogła przeżyć wcześniej. I tu mi się kojarzy akurat, o kurczę, znowu wrócę do Disneya, Planeta Skarbów. Tam młodemu Jimmy'emu towarzyszy pewien taki cyborg, taka, taki stwór, bo, bo przenieśli klasyczną Wyspę Skarbów właśnie jako Planeta Skarbów, takie science fiction. No i tam ten cyborg właśnie był piratem, no i w pewnym sensie goniąc za marzeniami stracił dłoń, jedno oko, dłoń. I było pytanie, czy warto po prostu goniąc za marzeniami coś poświęcać. Nie byłoby tego pytania, gdyby nasz bohater był idealny. Ale jeśli tworzymy już potocznie idealnego bohatera, to też możemy to sparodiować. Na przykład niepokonany Superman nagle wpada w jakiś mocny wicher i ten wicher na przykład rzuca tym Supermanem o jakieś szklane biurowce i te szklane biurowce rozpadają się na kawałki. Albo oczywiście seria One Punch Man, czyli bohater znów z Japonii, z Japonii, tak jakby super, parodia superhero, że on jednym uderzeniem pięści, za przeproszeniem, każdego złola pokona. No i potem ten bohater strasznie się nudzi przez to, że jest taki mocarny. Więc formalnie możemy tworzyć idealnych bohaterów, ale bardziej chyba po to, żeby sparodiować ten ich ideał. A jak stworzymy bohatera, który ma pewne swoje wady, jakieś ułomności albo po prostu jest nietypowy, no, miś z nadwagą, wojownikiem kwu, smoczym wojownikiem, który nagle daje sobie radę z niepokonanym leopardem, no, to jest dość ciekawa sprawa. I myślę, że tyle, jeśli chodzi o refleksję na temat, czy warto tworzyć bohatera, który nie jest idealny. Oczywiście, że warto. A jeszcze lepiej, jak zdobędziemy trochę informacji, które, jak na przykład dana ułomność może przeszkadzać naszemu bohaterowi i fajnie to wpleciemy. Oczywiście to nie jest takie łatwa sprawa stworzyć bohatera, który jest fajny, czy tam będzie pełnosprawną postacią, czy będzie miała jakąś niepełnosprawność, albo czy ta osoba będzie miała jakieś przeżycia.
Bo na początku tak naprawdę chyba wszyscy mamy tendencję do tworzenia postaci, które mają dużo dobrego, idealnego w sobie. Czy my, i tu na końcu zostawiam Was takim pytaniem, czy my chcielibyśmy być idealni? Możliwe, że tak. To tyle ode mnie. Widzimy się w kolejnych odcinkach z cyklu Justa Animuje i tam będą kolejne moje refleksje.